Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, co zrobić, aby na Samsungu S25 posiadać tapetę, która wyświetla nam jednocześnie pogodę. Na początku przechodzimy sobie do ustawień. Tu wybieramy zakładkę Tapety i styl, a następnie Zmień tapety. Wybieramy Twórz za pomocą SI, a następnie wybieramy Pogoda. Wybieramy opcję Wypróbuj teraz, następnie wybieramy sobie nasze zdjęcie, aby ustawić je jako zdjęcie naszej tapety. Teraz w tym miejscu musimy mieć zaznaczoną opcję Pogoda i możemy sobie tu jeszcze zmienić na przykład kolorek, żeby to było lepiej mimo wszystko widoczne. Jeśli chodzi o naszą tutaj godzinę, ale tak. I wybieramy gotowe. I teraz w zależności od tego, jaka panuje pogoda na zewnątrz, będzie nam się ona wyświetlała w tym miejscu. Czyli jeżeli jest ciemniej, no to będziemy mieć ciemniejszą tapetę, bo jest wieczór. Jeżeli będzie noc, no to będą pokazane gwiazdy. Jeżeli będzie padał deszcz, będzie nam padał deszcz. Jeżeli śnieg, będzie padał śnieg. Jeżeli będzie słonecznie, będziemy widzieć prześwity słońca. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!